Wbijaj na sklepklubowy.com.
Zapraszamy na kulisy z obozu przygotowawczego, gdzie piłkarze Hutnika przygotowywali się do nowego sezonu. Jeśli jesteście ciekawi, co nasi zawodnicy robili na murawie, ale i w czasie wolnym, to oglądajcie nas dalej.
Taktyczny.
Taki luźniejszy będziecie stać i przesuwać chyba. Tak mi się wydaje. Kielo, wiesz, że mam jedno podstawowe pytanie.
Tak, rolowałem.
Dobra, okej. Też mi się z tego śmiać.
I w ogóle wiecie, jak będzie trening wyglądał w poniedziałek? Po obozie? Czy w ogóle od której i tak dalej?
Na bank po południu.
Po południu?
Tak samo.
Też mi się tak wydaje. Jakaś 16 chyba.
Tak?
No pewnie tak, nie? Żebyś miał tam półtora dnia wolnego, nie?
Dobra. Dobra.
Ale nie dam sobie nic uciąć. Ci są pododawani do tego? Na Whatsappie?
Chyba tak.
Wszyscy, no. No to wszyscy widzieli, nie? No, strzałkowy od przekładanek, kurde, zajechany, co?
No. Ogólnie łydy to powiem ci do wymiany.
Co za dzisiaj jest ta okazja, co?
No, jest ta okazja. Jak to mówi Dariusz Szpakowski, nadarzyła się okazja.
Co tam dzisiaj nagrywacie?
No,
Jakbym wiedział, że nagrywasz, to parę po was. Ciężary po obozie.
No, słyszeliśmy, że dostaliście dzisiaj wycisk już.
Delikatny, delikatny, ale cały czas na świeżości, cały czas na świeżości.
Widziałeś kulisy ze sklepu?
Widziałem kulisy. Petarda, petarda.
Pokazaliśmy cię w końcu jako kierowcę.
No teraz też już miałem propozycję, żeby wozić chłopaków na trening. Autobusem, bo jeździmy. No ale jeszcze mi nie dali, ale spokojnie.
No to dobrze. A jak obóz ogólnie dotychczas?
Bardzo dobrze. Warunki idealne, boiska, nic tylko trenować.
Nagraj Profiego, jak idzie z dwoma kawałkami ciasta, ale to wiadomo dla kogo.
Jeden je, drugi nosi.
Tak.
Najlepsze wywiady ze sportowcami, piłkarzami to są te po zakończeniu kariery. Albo jak już zmienią klub i mogą się wypowiadać o starych trenerach, no i tym, co się działo.
No tak, To jest naprawdę, nie?
Wypowiedzi dla mediów klubowych to są kurwa nudne jak flaki z olejem.
No coś tu jest.
Musimy wszystko, żeby nie zaszkodzić nikomu.
Żeby nie podpaść, nie?
Dopiero potem wychodzą jakieś smaczki, jakieś
To jest ciekawe. O, tu większa ekipa jest. O, grubo. Grubo. Gruba ekipa widzę.
Nie no, nie taka gruba, Marcin schudł dużo.
No, nie, ten drugi.
A ty mówisz o Flakowskim.
O Flaku. On zaczynał w Olimpii, zaczynał.
Nie czujemy się swobodnie.
Nie czujesz się swobodnie przy nas?
Ale
Nie, ja czuję się swobodnie.
Cześć.
Ja się czuję za swobodnie przy wszystkich, ale...
Nie, ale
wiem, jak to działa, wiesz, wewnątrz drużyny.
Kawka?
Co ty znowu tam nagrywasz?
Co to będzie? Espresso?
Espresso.
Da się
pobudka. Wtedy było nie
by działało.
O, widzę, zmieniamy barwy pomalutku.
Widzę, że u nas kierownika brakuje.
Coś czuję, że jutro ten autobus może być lekko. O właśnie, o.
Jest Hutnik! Nowa koszulka. Jest!
Awans.
Czemu nie jest zarządem?
No bo jest kierownikiem do spraw zarządu. Tu masz kierownika drużyny, fizjoterapeutę, trenera motorycznego w jednym. A to jest kierownik do spraw zarządu.
Człowieka spod wieży.
Spod wieży.
Też jakbyś coś
Tak zwany PS Bonaparte.
Tak. Jakbyś chciał coś we Francji kupić spod wieży, to on ci załatwi.
No.
Na pontonie Nie, nie, na pewno.
I tak, że cię nie oszukają, nie? My friend, $100. You want t-shirt?
I na tej stacji w mogile na Wiśle można odebrać.
A coś z boiska będziecie robić?
Boiska też.
Film dokumentalny o Kamilu Głogowskim.
Tak, oglądałem taki film Ósma Mila.
A, klasyczek.
A jak się czujesz z bratem w drużynie?
Fajnie, ja się cieszę bardzo.
Opiekujesz się nim trochę?
No, staram się.
Słyszeliśmy, że już byłeś u Julka po sprzęt
U Łukasza.
Tak.
Tak, dokładnie tak. Łukasza, sorry.
Ale no fajnie, ja się cieszę i ja bym się tylko obronił na boisku. Ale myślę, że na spokojnie.
Myślisz, że będzie taki mecz, że będziecie razem na stronie grać?
No ja bym chciał, wiadomo, fajnie by było.
Pytanie, czy on by chciał?
<laughs> No właśnie. Nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Ale też ogólnie ci tam Budzik, Rakec jak przyszli, to bardzo fajni chłopacy. Piłkarsko ludzi. Więc jak najbardziej te transfery na plus.
No na boisko kiedy myślisz, że wrócisz?
No ciężko powiedzieć, ale no w następnym tygodniu myślę, że już tak na spokojnie to bym wrócił.
Nie, tylko nagrywam, jak trener gra w FIFA.
Ale jeszcze bramki nie mogę strzelić żadnej.
Musisz powiedzieć, że to Szwajcar nagrywa. Bo on ma...
Ja jestem neutralny.
On mówił na niego Szwajcar.
Szwajcar?
Poziom światowy.
Tak.
Szwajcar bo neutralny, czy Szwajcar bo kotlet Szwajcar?
To Bo
neutralny.
neutralność jest zachowana. Jakby Marciniaka odwołali jednak, to Julek był następny w kolejce.
W pokoju ćwiczył wczoraj dawanie żółtych kartek jak Marciniak przed Ligą Mistrzów.
No, pierwsi byliśmy.
Nieudolne wyjścia nagrywasz w autokariu.
No i jak tam po treningu?
Bardzo dobrze, zmęczenie jest, teraz kolacja i regeneracja.
Dobra.
Jest jakaś pusta? Znaczy taka kanona? Nie ma nic.
Ciężko nie. Bo nie ciężko.
Dzięki. I Do zobaczenia.
do zobaczenia.
Na kręglach.
Się umówimy na blokowisko, na boisko. Na jeden.
Ja mogę iść na blokowiska.
Tak? A ty z Huty faktycznie jesteś?
Tak.
No to idę.
Grębałwianka była pierwsza, tak?
Jeszcze raz.
Grębałwianka pierwsza była, nie?
Tak.
No.
Dzięki.
Nie no, ja w Wygierze co prawda się urodziłem, ale nie no z Huty do szkoły Kalinowej.
Czyli za Hutnikiem? Czy za Wisłą?
Dziękuję.
Za szczerze powiedziawszy, no to gdzieś zawsze tam tym Hutnikiem gdzieś się interesowałem. Czy może przez tatę też, no bo tata tak typowo z Huty, razem z dziadkiem. Dziadek to się cieszył, że przyjdę.
Tak?
No mówił, że na mecz przyjdzie. <laughs> Także nie no fajnie, fajnie, ja też się bardzo cieszę, także super.
Dobra. Dzięki, no i do zobaczenia za chwilę.
Ambitnych celi i spełnienia wielu radości kibicom. Ja teraz dziękujemy i zapraszamy na kolejną część.
Dziękujemy. Dzięki. Dzięki.
Dzięki.
Kafe futbol wyszło.
Fajny format, tak.
No właśnie.
Dwie osoby pytają, dwie mówią.
Dobra, to jedziecie czy zostajecie?
Pójdziemy, tak.
Spokojnie.
No,
Tak, właśnie jeszcze
No, to bym cię słuchał, co tam chodzisz i opowiadasz.
Musimy zrobić stały format z wami po prostu. 2 na 2.
Myślę już paru lat.
Czyli w sumie w karierze trenerskiej i bramkarskiej.
Tak, no taki ostatni jak w mojej karierze jeszcze powiedzmy, jeśli można to tak nazwać, bramkarskiej, no to przypomniałem sobie dzisiaj o takim obozie, byliśmy w Zakopanem. Wtedy też byliśmy zespołem drugoligowym i awansowaliśmy do pierwszej ligi.
Już za moment. Dziękuję bardzo za obecność trenerom i do zobaczenia za chwilę.
Dziękujemy.
Super, dziękuję ślicznie.
Dziękujemy.
Dzięki.
Jeszcze ktoś tu zawodników? Nie.
Nie, ale
Poza faktem, że za oknem robi się coraz ciemniej od pierwszej części do ostatniej, ale tak to.
A, widzisz, to będzie widać.
No. Złapią na pewno, złapią. Ktoś to wyłapie.
Hejterzy na pewno złapią.
No ale cóż, no. Musimy.
Trenerzy idą na dół teraz, tak?
No ja idę ich przypilnować, bo oni muszą trochę pograć, wyłonić zwycięzców, bo...
A to tam jakiś trener zrobił turniej?
5 grup tam gra.
Aha.
I ci, którzy pierwsze miejsce najwięcej punktów zdobędą, no grają finał, tak? Także no, i na boisku.
Wszędzie rywalizacja.
I na kręglach też musi być.
Dawaj Antoś, pokaż. Nie poszło, nie poszło. Możesz rzucać, Tosiek. No i tak, Tosiek. Tylko się nie uderz, nie?
Witam serdecznie, jesteśmy na kręglach Hutnika Kraków. Przeprowadzimy parę pytań chłopakom. Mamy pierwszego gościa, jest nim
Marcin Miechówka.
Witamy i takie pytanie, bo chodzą pogłoski, że Marcin nie umiesz grać w kręgle.
Popatrz tam, popatrz. 103. 103. Jeszcze jeden? Jeszcze jeden, pogrąży.
To zobaczymy to, zobaczymy to. O Jezu, ale słabo.
103 punkty.
Co to powiedział?
Podziękujemy koledze w takim razie, idziemy dalej. Jak ci się podoba na dzisiejszych zawodach z kręgielni?
Bardzo fajnie, bardzo fajna atmosfera tutaj. No super jest, naprawdę.
A jak ci idzie? Jak oceniasz swój start na zawodach?
No nie grałem długo w kręgle, ale no ogólnie no tak w miarę.
Okej, wyróżniasz się na tle innych zawodników, idziemy dalej. Czy Łukasz Łejek chciałby coś dzisiaj dodać? Na dzisiejszych zawodach?
Że jest super.
Jest super, okej. Czegoś tutaj brakuje?
Niczego.
To lecimy dalej. Do Kuby idziemy.
Możesz zmienić profesję. Być dziennikarzem.
Mordo, Mieści ci się piątka między jedynkami, ale...
O nie, to się nagrywa.
Ale czekaj.
Dobra, idę żyć. Dawaj, dawaj.
Ale dobra, co da dają do Kukę?
No czekaj, chodź do...
Witamy Marcina Wróbla. Jak twoje bramki i obecny sezon?
Po kolei chodzisz jak ksiądz po kościele. Po kolędzie.
Po kolędzie.
Jak twój obecny sezon przekłada się na dzisiejsze kręgle?
Jak mój sezon? No jak widać, nie? W czołówce, cały czas w czołówce.
Okej, fajnie. Powiedz mi, czy rzuciłeś jakiegoś strajka?
Oczywiście, że tak.
Mhm.
Nie jednego.
Nie jednego, dobrze. Okej, nie, nie ciekawe.
Jeszcze jakieś pytania?
Spójrzmy tutaj na legendę Hutnika Kraków. Podejmie swój rzut. I zobaczmy, spójrzmy, co on wyprawia. Co on wyprawia? Kręci się. Dobrze, dobry rzut. Teraz technicznie, tak jak tutaj kolega mówi. Proszę, spójrzmy na legendę. Okej, został tylko jeden kręgiel. Było blisko, tak, ale bardzo dobry rzut. Nie!
Co tu trzeba powiedzieć?
Powiedz mi, ile już rzutów oddałeś?
No nie wiem, bo nie widzę, nie?
Okej, ale wydaje mi się, że 7-8 jakoś.
No to może być tak, nie?
Natomiast jak się czujesz, że zbiłeś tylko 5 kręgli?
Powiem tak, no na początku była rozgrzewka i nic nie trafiałem, teraz się rozgrzałem i trafiam cały czas, nie?
Okej. Okej. A uważasz, że kręgle to jest twoja mocna strona?
Nie, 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 nie jest moja mocna strona, nie.
Okej, a z piłką jak ci idzie? Jak uważasz w ogóle, jak się prezentujesz na obozie?
No powiem tak, ekipa jest mocna, wie, ale no trzeba się jakoś pokazywać, no. Ogólnie źle chyba nie idzie.
Okej. No, oby lepiej niż na kręglach w takim razie. Czekaj, Mietek, ile kosztuje twój outfit dzisiejszy?
Koszulka od kierownika, spodenki od kierownika, skarpetki Nike'a to na sztuki to z dwie dyszki i buty 4 stówki. Włosy farbowałem dwie dychy farba z Rossmanna, więc total możecie sobie obliczyć, nie wiem ile.
Jest w porządku w takim razie.
Wbijaj na sklepklubowy.com.